Baldwin czwarty, król Jerozolimy, zapisał się jako wyjątkowy władca w historii. Już w wieku dziewięciu lat wykryto u niego zabójczą wtedy chorobę, trąd. Wiadomo wtedy było, że Baldwin w przyszłości będzie miał poważne problemy ze zdrowiem oraz, że nie będzie żyć długo. Po śmierci swojego ojca, w wieku trzynastu lat został koronowany na króla Jerozolimy. Baldwin z jednej strony chciał zjednać sobie chrześcijan do walki z muzułmanami, z drugiej chciał pokoju z sułtanem Saladynem. Nie udało się jednak tego osiągnąć i w listopadzie tysiąc sto siedemdziesiątego siódmego roku Saladyn wyruszył na podbój królestwa, a Baldwin stanął mu naprzeciw. Do decydującej bitwy doszło pod Montgisard, gdzie młody król mimo swojej słabości pokonał muzułman. Utrata kontroli w prawej ręce mu nie przeszkadzała, gdyż nauczył się miecz dzierżyć w lewej. W tysiąc sto osiemdziesiątym trzecim roku król zachorował na febrę, którą przetrwał dobrze, jednak trąd zaatakował go z podwójną siłą i dwa lata później niemal całkowicie sparaliżowany i oślepiony zmarł. Jerozolima niedługo potem została zajęta przez Saladyna.